Obecnie prowadzone są prace modernizacyjne na obiekcie nadawczym Centrum Radiokomunikacyjnego Dęblin-Ryki. Prace rozpoczęły się na początku września od demontażu głównego systemu antenowego. Sygnał został przełączony na antenę rezerwową, zbudowaną troszeczkę poniżej głównego systemu. Przez ostatni okres prowadzone były prace deinstalacyjne anteny z wewnątrz tubusa. Natomiast od wczoraj, wczoraj przyleciał śmigłowiec szwajcarskiej firmy Rotex, która przeprowadza demontaż już samego tubusa i w tej chwili przygotowuje się do instalacji nowego systemu antenowego. Całość prac montażowych zostanie zakończona prawdopodobnie dzisiaj, najpóźniej jutro. Natomiast później specjaliści przystąpią do instalacji, do instalacji feederów, czyli rur doprowadzających sygnał wysokiej częstotliwości z nadajników do anteny. Te prace potrwają jeszcze troszeczkę. Całość prac jest zaplanowana do końca października, wtedy sygnał zostanie przełączony z anteny rezerwowej z powrotem na antenę główną. Całość prac jest prowadzona w ramach takiej, tak zwanego projektu refarmingu sieci telewizji cyfrowej, który jest związany ze zwolnieniem części pasma, to jest tak zwane pasmo siedemset megaherców, które w całej Europie przechodzi z puli dedykowanej do tej pory do przesyłania sygnałów telewizyjnych drogą naziemną do sieci komórkowej, do przesyłu internetu w sieci komórkowej. W związku z tym cała sieć nadawcza w sieciach naziemnej telewizji cyfrowej jest modernizowana. No i tutaj jednym z, z elementów tego wielkiego projektu jest właśnie wymiana anteny głównej w Rykach.